Właśnie skończyłem rozmowę z klientem, który dzwonił do mnie wczoraj z problemem spalania oleju w jego samochodzie. Był on u kilku mechaników, ale oni powiedzieli, że przy spalaniu 2 litrów na 1000 km to nie ma szans, żeby obeszło się bez remontu. Natomiast klient z naszych social mediów znalazł procedurę, znalazł preparaty, zakupił preparat Air Intake and Valve Cleaner i postanowił sam przeprowadzić procedurę czyszczenia pierścieni olejowych w jego silniku. Klient przygotował sobie wszystko i zadzwonił do mnie, jak przeprowadzić procedurę, tak żeby wykonać ją poprawnie. I zostaliśmy na łączu, tak żeby nie było żadnego problemu. I końcowo udało się doprowadzić procedurę do końca. Samochód odpalił, wyjechał, nie było żadnego problemu. Czekam teraz na informację, czy spalanie zniknęło. A jeśli zostało, no to jakie spalanie zostało? Zalecamy, aby każdy, kto chce w swoim samochodzie coś naprawić, zmienić, jakąkolwiek procedurę przeprowadzić, aby robił to w warsztacie u mechanika, u ludzi, którzy mają pojęcie, jak to wykonywać, są w tym wyspecjalizowani i robią to już od dłuższego czasu, bo w takich przypadkach nie ma rzeczy, które mogą ich zaskoczyć, a jeśli coś ich zaskoczy, to będą wiedzieli, jak sobie z tym poradzić i dany problem rozwiązać.